Dzień dobry. Dzisiaj kolejna lekcja wprowadzająca do języka japońskiego. Dzisiaj przedstawię Wam ten drugi alfabet, którym jest katakana oraz znaki kanji, których używamy również w zapisywaniu zdań. No więc przejdźmy do alfabetu i pewnie zauważycie, że wygląda dość podobnie do tego pierwszego alfabetu, którym była hiragana. Jeśli chodzi o fonetykę, czyli te wszystkie sylaby, tak szczerze mówiąc, to A, I, U, E, O z pierwszego rzędu jest dokładnie takie samo i reszta jest dokładnie taka sama, czyli K, Ki, Ku, Ke, Ko w drugiej kolumnie Sashi, Su, Se, So, Tachi, Tsu, Te, To, Nani, No, Ne, No i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wszystkiego wymieniał oczywiście. Jest dokładnie takie samo jak w pierwszym alfabecie, w hiraganie. Z tym, że różnica w katakanie jest taka, że te litery troszkę inaczej wyglądają, takie troszkę bardziej ostre są, prawda? A w hiraganie te wszystkie litery wyglądały tak bardziej trochę łagodnie, takie bardziej koliste były, prawda? Jest też jedna litera, która wygląda identycznie, tak jak w katakanie i w hiraganie. Jest to he. H, hi, hu, he, ho. Jest też kilka liter, które dość podobnie wyglądają, na przykład ri wygląda w ten sposób, to jest katakana, a w tym pierwszym alfabecie wyglądało w ten sposób. Niektórzy nawet zapisują w ten sposób, zależnie od czcionki. Także dość podobnie wyglądają niektóre litery. Są też litery, które dość podobnie wyglądają pomiędzy sobą w katakanie, na przykład N oraz So. Dość podobnie wyglądają, prawda? Jedyna różnica jest taka, że so zapisuje się w ten sposób, że od góry do dołu, tak bardziej. W ten sposób się zapisuje. A to drugie zapisuje się w ten sposób, że ta kreska pierwsza jest bardziej taka pozioma i tą drugą kreskę się od dołu do góry wykonuje. To jest jedyna różnica w zapisie. Dość podobne są też si oraz tsu. Także też te znaki mogą się troszkę wam mylić, ale z czasem przyzwyczaicie się. Nawet mi czasami się to myli. I te wszystkie rzeczy, które wam tłumaczyłem o hiraganie, czyli tym pierwszym alfabecie, mają również zastosowanie w tym drugim alfabecie, czyli w katakanie. Czyli to wszystko, co wspominałem w lekcji pierwszej, jeśli nie oglądaliście, to polecam oglądnąć. Czyli to małe tsu również istnieje w W katakanie również mamy te kolumny, które można łączyć ja, ju, jo, prawda? Tą kolumnę można łączyć z tym wierszem tutaj, prawda? I są takie połączenia, które się ściaśniają jakby. Oczywiście mamy te modyfikacje kolumn, że możemy dodawać te kreski, prawda? Tak samo w katakanie to występuje. Czyli jeśli dodamy takie kreski, to zamiast K będziemy mieli G, czyli mamy Ga, Gi, Gu, Ge, Go, zamiast K, Ki, Ku, Ke, Ko. No i w pozostałych kolumnach również to wszystko występuje. I tak samo w tej kolumnie H mamy dwie możliwości modyfikowania. Nie tylko ten znaczek z dwiema kreskami, ale mamy również oczywiście to kółko, które modyfikuje. Zamiast ba, bi, bu, be, bo, to mamy pa, pi, pu, pe, po. Także to wszystko jest standardowe, tak samo jak w pierwszym alfabecie, ale jedyna różnica pomiędzy katakaną a hiraganą jest taka, że mamy jeszcze jeden dodatkowy znak w katakanie, którego nawet tutaj nie ma na tym wykresie. Natomiast jest taka jakby kreska, taka pauza, której możemy używać w zapisie wyrazów, ale jest to dość proste, bo ta kreska po prostu przedłuża tak jakby dźwięk, który był przed tą kreską, czyli przedłuża poprzednią literę. Może pokażę Wam przykład. Zapisałem Wam tu dwa słowa w katakanie japońskiej. Jeśli chcecie, możecie włączyć pauzę i postarać się przeczytać te słowa. Natomiast mamy tutaj bi, ru. Także mamy tutaj tą kreskę i ta kreska, tak jak mówiłem, po prostu przedłuża tą pierwszą sylabę, tą pierwszą literę, czyli tak jakby mamy biru. Zamiast, prawda, zamiast biru mamy biru, czyli to jest takie przedłużenie jakby. Oczywiście, jak się domyślacie pewnie, oznacza piwo. <laughs> Ten drugi wyraz to jest basukettoboru. I tutaj mamy to takie przedłużenie, także to bo przedłużamy, prawda? Basketboru. Mamy tutaj również to małe tsu, które taką małą pauzę robi i wychodzi z tego basketto. Basketto. Zamiast basketto. Baskettoboru. Dość trudny wyraz i oczywiście to oznacza koszykówkę. Muszę jeszcze dodać, że katakany głównie używamy do zapisywania nazw pochodzących z obcych języków. Około 5-10% właśnie wyrazów pochodzi z języka angielskiego i właśnie jest zapisywane katakaną.
Również katakaną zapisujemy właśnie imiona i nazwiska pochodzące z innych języków, także z języka angielskiego oraz z polskiego również będziemy zapisywać imiona katakaną. Także jeżeli chcielibyście poznać, jak wasze imię się pisze po japońsku, wystarczy, że odpalicie tłumacza Google'a z polskiego na japoński i wpiszecie swoje imię, prawda? I wam powinien dość dobrze to wszystko przetłumaczyć.
トーマス。
Oczywiście zdarzają się imiona typowo polskie, które tłumacz będzie miał problemy z przetłumaczeniem, na przykład Mateusz.
マテウス。
No i to tłumaczenie nie jest takie najlepsze, dlatego w takim wypadku dobrze by też było, gdybyście na przykład to swoje imię wprowadzili z języka angielskiego, na przykład Matthew. I wtedy troszkę lepiej to tłumaczy.
マシュー。マシュー。
Mateusz można też zapisać chyba jako Mac, ale troszkę dziwnie to przetłumaczył. Mattona?
マットな。
Powinno być samo Matto, Matto, Matto.
マット。
No troszkę dziwnie to tłumaczy, <laughs> ale Matto generalnie też jest Mateusz po japońsku. To chyba tyle, jeśli chodzi o ten drugi alfabet, jeśli chodzi o katakanę. Przejdźmy teraz dalej do kanji. Jak pewnie już wiecie, kanji są to znaki zapożyczone z języka chińskiego i używa się ich również w zapisach zdań. Można ich używać w sumie na kilka sposobów. Mam tutaj dla Was kilka przykładów. Mamy tutaj wyraz kuruma. Kuruma po japońsku oznacza samochód. I teraz tutaj obok mamy również kurumę, tylko jest to już zapis w kanji, czyli jest to znak oznaczający po prostu ten wyraz. Także tutaj również mamy kuruma. I to znaczy dokładnie to samo, samochód. Także po prostu ten zapis alfabetyczny przenosi się tak jakby w ten znak. Kolejnym sposobem używania kanji jest coś takiego. Mam tutaj wyraz tanoshi, co oznacza fajny. I tutaj również mamy wyraz tanoshi, ale jak widzicie, ta końcówka shi tutaj zostaje, prawda? Czyli tutaj mamy shi, a tutaj w tym znaku kanji zostaje nam samo tano, tano, czyli to tano przenosi się w ten znak A resztę już zapisujemy alfabetycznie, czyli shi i i. Japońskie dzieci często nad tymi znakami, prawda, kanji, kiedy się ich uczą, mają często zapisywane alfabetycznie takimi mniejszymi literami ponad tymi znakami, czyli to jest przypisywane tak jakby nad ten znak. Tutaj by było, czyli to tutaj, prawda, jest przypisywane także nad ten znak i to się czyta jako tano shi. Także dzieci japońskie, które się uczą tych znaków, właśnie tak mają zapisywane te wyrazy, kiedy się ich uczą. Jest im troszkę łatwiej to wtedy zapamiętać. Można też na inny sposób używać kanji. Tutaj mamy zapis alfabetyczny tych wyrazów, czyli mamy hi, to jest dzień. Tutaj też jest również hi i to jest właśnie kanji. Tutaj mamy hon, jest to książka. Tutaj też jest oczywiście hon w zapisie kanji. Tutaj również jest go w zapisie kanji, prawda? I to oznacza język w języku japońskim. Czyli mamy tak jakby trzy różne wyrazy i teraz te wyrazy można jakby połączyć. Kiedy połączymy dzień i książkę, wychodzi nam wtedy Japonia wyraz. I czyta się to wtedy troszkę inaczej. Nihon, prawda? Tutaj było hi, ale tutaj się to zamienia i czyta się wtedy troszkę inaczej, czyli Nihon. Czyli te kanji można również łączyć. Różne wyrazy można łączyć w inny wyraz. Tak samo mamy tutaj jeszcze do Nihon dodamy go. Tutaj mieliśmy go, czyli jest to język. I wtedy wychodzi nam język japoński. Nihon go. Czyli jeszcze inne kanji i jeszcze inny wyraz nam z tego wychodzi. Także to jest również kolejny sposób używania kanji. Tutaj macie oczywiście zapis alfabetyczny tych wyrazów, to znaczy dokładnie to samo Nihongo oraz Nihon. Teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz odnośnie używania kanji. Mamy tutaj zapis alfabetyczny wyrazu kaeru. Kaeru może oznaczać różne rzeczy. Może to oznaczać czasownik wracać, może to oznaczać czasownik zmieniać, ale również oznacza to rzeczownik <laughs> żaba. Także to ma trzy różne znaczenia. I teraz to kaeru, jeśli chcemy użyć wracać, będzie miało takie kanji. Także to znaczy K, E, I tutaj mamy ru. Ostatnie, prawda, nam zostaje. I to oznacza wracać. Mamy takie kanji. Natomiast kiedy chcemy użyć wyrazu zmieniać, wtedy już to kanji się zmienia, prawda? Mamy takie kanji. K, E, R. K, E, R. Nawet sposób użycia jest troszkę inny, bo tutaj mamy samo K, prawda? A tutaj mieliśmy KE. Także różne kanji dają nam różne znaczenia wyrazów. Mamy jeszcze żabę i mamy tutaj pojedyncze kanji, czyli to też znaczy kaeru. Ale żaba jest wyjątkiem, bo tego kanji zwykle się nie używa. Także żabę zapisuje się właśnie alfabetycznie, samym alfabetem kaeru. Także są wyrazy, w których kanji się nie używa, a nawet są wyrazy, które kanji nie posiadają. Jeżeli będziecie myśleć, że wszystko trzeba zapisywać w kanji, to oczywiście tak nie jest, bo są kanji, które się bardzo trudno zapisuje i wtedy dlatego też zapisuje się wyłącznie alfabetycznie takie wyrazy. Pokażę Wam jeszcze przykładowe zdanie, jak wygląda zapis na przykład całego zdania z użyciem kanji oraz alfabetu. Tak to wygląda właśnie. A to na górze to jest dokładnie to samo zdanie, tylko zapisane alfabetem. I tu możecie się zdziwić, bo tutaj mamy 4H. H, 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 H. <laughs> Troszkę dziwne, prawda? I między innymi dlatego też używamy kanji, bo taki zapis jest dużo łatwiej przeczytać. Tutaj mamy, to jest to samo, tutaj mamy HH, a to czyta się troszkę inaczej, bo to jest partykuła w takim wypadku i to się czyta jako ła. Tutaj mamy wyraz hana. Hana to jest kwiatek. Tutaj mamy również partykułę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też jest kanji. Generalnie to zdanie oznacza moja mama lubi kwiaty. Na końcu zdań można też postawić kropkę, jest troszkę inna niż w języku polskim, jest to takie kółeczko po prostu. Możemy też używać przecinków. Przecinki troszkę inaczej się pisze niż w języku polskim też. My piszemy przecinki w ten sposób, prawda? A natomiast Japończycy piszą w ten sposób. W przeciwną stronę po prostu kreskę robią. Tak wygląda przecinek w języku japońskim. Kanji są też używane dlatego, że w języku japońskim nie robi się spacji pomiędzy wyrazami, prawda? Dlatego też jest trochę bardziej przejrzyście, kiedy się zapisuje właśnie w kanji niż w samym alfabecie. Dlatego też kanji są używane. Gdybyśmy chcieli rozdzielić każdy wyraz, to by wyszło coś takiego. Mam nadzieję, że choć trochę Wam to rozjaśniło wszystko odnośnie kanji oraz katakany.
I w następnej lekcji już będziemy się zajmować tworzeniem prostych zdań. Także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że choć trochę Wam to rozjaśniło sytuację, jeśli chodzi o alfabet i kanji. I do zobaczenia w następnej lekcji. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Do zobaczenia.